Hej, dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować sałatkę z brokułem. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania sałatki będziecie potrzebowali jednej różyczki brokuła, to jest około pół kilograma. I ja go już przygotowałam, zblanszowałam go, czyli co to znaczy zblanszować? To znaczy wrzucić na kilka minut do wrzącej, gotującej się wody. No i później wyławiamy go, odcedzamy i już jest gotowy. Co jeszcze nam będzie potrzebne? Oczywiście jedna łyżka nasion słonecznika. Ja je już, jak widzicie, podprażyłam na suchej patelni. Trzeba pilnować, żeby gaz nie był zbyt wysoki, żeby one się nie przypaliły, bo wtedy będą gorzkie. Po czym to poznać? Po tym, że zrobią się takie bardzo ciemne, to znak, że <laughs> już trochę jest za późno. Trzeba czuwać i je troszeczkę jakby jak lekko brązowieją, to już trzeba je zdejmować z gazu i przesypywać do jakiegoś naczynia, żeby już dalej się nie podsmażały. Będzie potrzebna jeszcze kukurydza z puszki. Masa po odsączeniu 140 gramów. I tutaj taką kukurydzę po prostu odsączamy, przepłukujemy na sitku i już mamy gotowy produkt. Do sałatki dodamy jeszcze kilka pomidorków koktajlowych. I tutaj mamy już przygotowany, gotowy dip do polania naszej sałatki. I zawiera on właśnie jogurt naturalny, mniej więcej na oko łyżka, dwie łyżki, ile Wam tutaj odpowiada. Jedna łyżka albo łyżeczka soku z cytryny, to też tutaj proporcje są jakby dowolne, wiadomo, że więcej jogurtu naturalnego niż soku z cytryny. I jeszcze dodajcie sobie tutaj trochę soli, trochę pieprzu, jakichś różnych przypraw. Na początku zblanszujcie brokuły w lekko osolonej wodzie. Później odsączcie kukurydzę z puszki i przesypcie sobie do jakiegoś naczynia. Później pokrójcie pomidorki koktajlowe na połówki. I teraz już nic innego nam nie pozostaje, jak połączyć te wszystkie składniki razem. Czyli do brokuła dodajemy sobie kukurydzę, dodajemy pomidorki, posypujemy nasionami słonecznika, częścią tylko. Mieszamy wszystko razem, dodajemy nasz dip i jeszcze posypujemy resztą nasion słonecznika. Taką sałatkę możecie ze sobą zabierać do szkoły, do pracy, możecie jeść ją jako lunch właśnie na drugie śniadanie, a możecie też właśnie przygotować jako kolację. I teraz też ważna sprawa, jeżeli zabieracie do lunchboxa taką sałatkę, to ważne, żeby dopiero tuż przed samym podaniem polać tym dipem.